Szeroki zakres usług foto-wideo. Szczegóły na kamildrzeniek.pl. Ligowe spotkanie z RKS-em Grodziec na papierze mogło wydawać się spotkaniem łatwym. Gospodarze bronią się przed spadkiem z Ligi Okręgowej, Sparta natomiast cały czas marzy o awansie, choć nie wszystko zależy od nich. Jak było w minioną środę, zobaczycie w przygotowanym przez nas materiale. Na początek składy. RKS Grodziec, 1 Lewandowski, 22 Siemański, 2 Strójwąs, 7 Wanatowicz, 17 Adamek, 4 to Welber, 15 Stankiewicz, 16 Krakowski, 5 Koniusz, 20 Zarięba, 9 Miśkiewicz. Sparta 1 Pieczonka, 5 Krawczyk, 4 Szal, 15 Gąska, 19 Sarzała, 10 Będkowski, 8 Markosjan, 21 Sobotka, 17 Witkowski, 11 Gielza, 99 Bożek. Środowe spotkanie rozpoczęło się o godzinie 18. 17 minuta spotkania. Sobotka do Witkowskiego, ten dorzuca w pole karne. Jest tam Filip Bożek, no ale doskonale broni Jakub Lewandowski, chroniąc swój zespół przed utratą bramki. Jeszcze Lewandowski interweniuje, strzela Markosjan. Piłka zatrzymuje się jednak na bocznej siatce. Michał Szal, piłka posłana w pole karne, jest tutaj Bożek, Gielza! No wydaje się, że faulowany był napastnik Sparty Katowice. Sędzia nakazuje grać jednak dalej. A to już minuta 28. Kamil Będkowski z rzutu wolnego uderza na bramkę Lewandowskiego. No ale dobrze. Po raz kolejny spisuje się bramkarz RKS-u. W 34 minucie postraszyli gospodarze. Przed polem karnym piłkę wyłuskał Damian Strójwąs, uderza na bramkę Krzysztofa Pieczonki. Wysoko jednak nad poprzeczką. W 42 minucie ponownie Będkowski z rzutu wolnego, tym razem inaczej uderza zawodnik Sparty, no ale nie dał się zaskoczyć Jakub Lewandowski. A to już największa kontrowersja tego spotkania. Będkowski, piłka w pole karne. Jest tutaj Sarzała, bramka dla Sparty, ale sędzia liniowy podnosi chorągiewkę i mamy w tej sytuacji spalonego. Jak pokazuje powtórka, kuriozalna decyzja sędziego liniowego, który podniósł chorągiewkę w momencie zagrania piłki przez zawodnika rywali. W takiej sytuacji nie ma mowy o spalonym, bramka powinna być zaliczona.
No moim zdaniem duża kontrowersja, ale to zobaczymy na powtórce. Widziałem ostatnio mecz gdzieś w telewizji chyba Polskiej Ekstraklasy, gdzie była dokładnie taka sama sytuacja, gdzieś przeciwnik chce wybić piłkę, źle nią trafia i zdobywają z tego bramkę. Tutaj przeciwnik tego nie uznaje, także ktoś się musi doszkolić z przepisów. Albo to będę ja, albo to będą sędziowie, którzy nam dzisiaj sędziowali, ale to powtórka rozstrzygnie.
Z mojej perspektywy uważam, że bramka została zdobyta prawidłowo, bo Seba Sarzała zrobił kołowrotek z 16 metra na długi słupek, więc niemożliwe to, żeby był spalony bądź jakieś inne przewinienie.
Podrażniona Sparta ruszyła w drugiej połowie. Piłka dośrodkowana z rzutu rożnego przez Będkowskiego. Jest tutaj Mateusz Gąska. Piłka przeniesiona jednak nad poprzeczką. 51. minuta. Wychodzi Michał Szal. Piłka do Gielzy, Kamil Będkowski. Będkowski posyła piłkę w pole karne. Jeszcze jest uderzenie Michała Szala. No ale świetnie interweniuje Jakub Lewandowski. Rzut rożny dla gości. Będkowski posyła piłkę w pole karne. Fabian Wlaś dośrodkowuje piłka ponownie do Będkowskiego. Jest Witkowski, który dorzuca w pole karne do Gielzy. I pierwsza bramka dla Sparty Katowice. 51. minuta spotkania i Sebastian Gielza wpisuje się na listę strzelców. Kilkanaście sekund później Sparta miała kolejny rzut rożny, uderzał Sarzała. Nie udało się jednak trafić do siatki rywali. Sarzała traci teraz piłkę na rzecz Wanatowicza. Wanatowicz ruszył lewą stroną boiska. No przewaga teraz gospodarzy, uderza na bramkę Pieczonki. I jest wyrównanie w tym spotkaniu. RKS Grodziec bardzo szybko odpowiada Sparcie. No i w 54. minucie mamy znowu rezultat remisowy. Świetna akcja Wanatowicza, który ruszył z piłką z własnej połowy, no i świetnie wykończył akcję RKS. A to już minuta 68. Daniel Krawczyk. Piłka do Dariusza Kubackiego, ten dogrywa w pole karne do Sebastiana Gielzy. I druga bramka napastnika Sparty w tym spotkaniu. Katowiczanie ponownie wychodzą na prowadzenie. Świetnie w polu karnym znalazł się Sebastian Gielza. Dołożył nogę, no i pokonał bezradnego Lewandowskiego.
W 75. minucie odpowiadają gospodarze. Uderzenie z rzutu wolnego, rykoszet, ale świetnie broni to Krzysztof Pieczonka. No miał spore problemy bramkarz Sparty z tym uderzeniem, ale zdołał jeszcze wybronić ten strzał. 84. minuta spotkania, odzyskuje piłkę Kubacki. Piłka dorzucona w pole karne, no a szansę na hat-tricka zmarnował Sebastian Gielza. Rzut rożny dla gości, Będkowski wprost na głowę Mateusza Gąski i poprzeczka ratuje Grodziec przed stratą bramki numer 3. Świetnie w powietrze wyszedł pomocnik Sparty, nie udało się jednak wpisać na listę strzelców. Goście mimo tego wygrywają to spotkanie, no i dopisują kolejne 3 punkty w ligowej tabeli.
Pierwsza połowa na pewno nie graliśmy tak, jak chcieliśmy i można powiedzieć, że połowa wyrównana, bez klarownych sytuacji. Druga zaczynamy tak jak zaczęliśmy tę drugą połowę grając w taki sposób, jaki chcieliśmy. Od razu się to przełożyło na sytuację, strzelamy bramkę. No ale za chwilę oddajemy przeciwnikowi znów z własnego wielbłąda. Tutaj Seba na 20 metrze, tracimy piłkę, przeciwnik ruszył i zdobywa bramkę i znowu się robi nerwowo, ale mimo tego drużyna zagrała bardzo konsekwentnie, cierpliwie w drugiej połowie, wierzyli do końca, że te sytuacje się stworzą i stworzyliśmy i wygrywamy jedną bramką, ale najważniejsze są tutaj 3 punkty. Wiedzieliśmy, że będzie ciężki mecz, bo drużyna walcząca o utrzymanie i będzie wszystko robić, żeby nam tutaj punkty odebrać. Udało się nam wygrać i na pewno szacun dla drużyny za tą drugą połowę, że wykazała się taką determinacją i konsekwencją do tego, żeby zdobyć tą zwycięską bramkę.
Chwała chłopakom, że po takim ciężkim meczu jak dzisiaj był, bo zespół z Grodźca postawił naprawdę półkę wysoko. Udało nam się wygrać bardzo ciężki mecz i z tego się cieszymy. Po pierwszej połowie no nie wyglądaliśmy jak Sparta Katowice, to co trzeba powiedzieć szczerze. Tak jest moje zdanie. W drugiej połowie wzięliśmy się troszeczkę w garść, całkiem inna gra, była bardziej agresywna, lepszy doskok był, od razu sytuacje z tym się tworzyły, więc mamy całe szczęście Sebę Gielzika, który potrafi znaleźć w tych ciężkich sytuacjach i strzelić te decydujące bramki.
Sparta kolejne spotkanie rozegra już w sobotę, a na wyjeździe zmierzy się z CKS-em Czeladź. Początek tego meczu o godzinie 17.